Pamiętam historię, którą pan opowiadał o wyborze studiów, bo pan chciał być studentem Politechniki i Elektroniki, a że była w Warszawie, a nie w Lublinie, nie chciał pan obciążać rodziny, dlatego wybrał pan Uniwersytet Medyczny, Akademię Medyczną wówczas.
Tak, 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 tak. Muszę powiedzieć, że z jakimś pożytkiem, ponieważ nie, w tym sensie, że medycy dosyć często mają i wiedzę, i zainteresowania dla nauk biologicznych, chemii, natomiast technika i fizyka jest bardzo często dla nich trudna.
Tak, no domyślam się. <laughs>
I dzięki temu, że ja miałem te zainteresowania techniczne, to wydaje mi się, że mogłem w lepszy sposób wykorzystywać sprzęt techniczny, który dostawaliśmy, ponieważ ja rozumiałem, na czym polega głębia ostrości, od czego zależy głębia ostrości, jasność obiektywu i tak dalej, na przykład chociażby w mikroskopie, którym się na co dzień posługujemy, ale to również spowodowało, że na przykład wprowadziłem w Polsce radiochirurgię. To jest technika polegająca na naświetleniu bardzo wąską promieniowania określonego celu, ale ten cel musiał być wskazany tej maszynie naświetlającej techniką stereotaktyczną, którą stosujemy w neurochirurgii. Produkowane były tak zwane noże gamma na świecie do tego celu, ale one były bardzo kosztowne i w Polsce ich nie było. Po pobycie w Szwecji, gdzie wykorzystywaliśmy radiochirurgię przy pomocy przyspieszacza liniowego, zaadoptowaliśmy przyspieszacz liniowy w Centrum Onkologii, odlewając ze stopów Wooda kolimatory, które zwężały wiązkę, która była normalnie szeroka w tych starych przyspieszaczach liniowych, ale uzyskaliśmy wiązkę promieniowania o takich parametrach, jakie są potrzebne dla radiochirurgii i po całym szeregu badań bardzo starannych, żeby broń Boże nie narobić szkody, zaczęliśmy leczenie naczyniaków wewnątrzczaszkowych przy pomocy radiochirurgii. Takich naczyniaków, których chirurgicznie nie można było usunąć, albo ryzyko ich usuwania chirurgicznego było bardzo duże. I w ten sposób no, ponad 100 pacjentów, na samym początku jeszcze nigdzie w Polsce nie było dostępna radiochirurgia. My przy pomocy tego starego przyspieszacza Neptun leczyliśmy.
Czyli zainteresowania z innych dziedzin się przydają.
Ale to jest właśnie zainteresowania i z innych dziedzin.
Mhm.
One się zawsze przydają. Próbowaliśmy właśnie badać, dlaczego, co się dzieje z tym mózgiem po krwotoku podpajęczynówkowym. Jedna z teorii była taka, że dochodzi do zmiany płynności krwi, to znaczy właściwości reologicznych krwi, że ta krew gorzej płynie i przez to zatyka drobne naczynia.
Mhm.
I żeby to zbadać, nie było narzędzi. Był wiskozymetr, to znaczy takie urządzenie, które badało lepkość krwi, ale było jeszcze ciekawe, czy erytrocyty, czerwone ciałka krwi, mogą się przecisnąć przez włośniczkę. Ma mniejszą nieco średnicę niż erytrocyt. Wobec tego erytrocyt, żeby się przecisnąć przez włośniczkę, musi zmienić troszkę kształt, musi być elastyczny. Nie bardzo było wiadomo, jak to badać. Zbudowaliśmy z doktorem Osuchowskim takie urządzenie techniczne, które pompowało krew przez filtr, który miał otworki o średnicy włośniczek i badaliśmy, jak wzrasta ciśnienie tego tłoczenia, które jest potrzebne, żeby przepchnąć te krwinki przez te otworki. W ten sposób mogliśmy badać u pacjentów, czy ich własności reologiczne zmieniły się i w związku z tym przygotować prace naukowe na temat zmian lepkości krwi i wobec tego zdolności do płynięcia krwi u chorych po krwotokach podpajęczynówkowych. Takie znowu te wykorzystanie technicznych sztuczek.
Właśnie. Panie profesorze, jeszcze chciałbym bardzo usłyszeć o tym, jak ważna w tej pana pracy była rodzina i jest. I ile ona panu dała, bo pan mówił, że to trzeba było bardzo dużo poświęcenia, bo jak Wigilia, to też czasami idę do pracy i gdzieś inne wydarzenie.
Tak. Tak, trzeba było tutaj być, tak. Nigdy nie było Wigilii, żebyśmy czegoś nie operowali.
Tak. No właśnie. No taki czas wyjątkowy, <laughs> prawda? I jak właśnie, jaką rolę tutaj odgrywała i odgrywa rodzina w tym, można powiedzieć, komforcie wykonywania pracy zawodowej?
Ja jestem bardzo szczęśliwy, mam bardzo szczęśliwą, harmonijną rodzinę. Moja żona jest też lekarzem, jest profesorem radiologii zabiegowej, jest jednym z twórców radiologii zabiegowej, a właściwie pierwszy zakład radiologii zabiegowej w Europie powstał tutaj w Lublinie. Właśnie to jest wykorzystanie możliwości wykonywania zabiegów pod kontrolą obrazu rentgenowskiego. No w każdym razie i ona rozumiała te uwarunkowania, które były związane z moją pracą, a ja rozumiałem jej, że czasami trzeba było jakiś tętniak aorty zaopatrzyć pękający, no to trudno, wola boska i skrzypce <laughs> I tak, ale z kolei bardzo dobrze zagospodarowaliśmy swój czas wolny. Organizowaliśmy ciekawe życie rodzinne, mamy dwóch synów i zwiedzaliśmy świat, podróżowaliśmy po Polsce, biwakowaliśmy, także było to twórcze i aktywne.
Aktywne.
Także rodzina jest szalenie ważna. Zresztą ojciec mojej żony był bardzo znanym chirurgiem, urologiem, profesor Szczerbo. Moja mama była profesorem w zakładzie medycyny sądowej, była toksykologiem. Także ten klimat był zrozumienia.
Zrozumienia.
I znowu nie było nepotyzmu, bo zawsze jest podejrzenie, że jest nepotyzm. Mój syn jest laryngologiem. On chciał być neurochirurgiem, bo ja dzięki swoim tym różnym kontaktom zagranicznym na wakacje on jeździł do bardzo dobrych klinik neurochirurgii, głównie do Anglii. Był w Edynburgu, w Oksfordzie i bardzo mu się to podobało. I jak skończył studia, mówi, no chciałbym zostać neurochirurgiem. Ja mu powiedziałem, Piotrek, cokolwiek byś nie zrobił, to potem będzie wszystko, że jesteś synem tego Trojanowskiego. Coś innego. No laryngologia, też głowa. No spróbuj. <laughs> No i tak mój syn został laryngologiem, zresztą jest profesorem laryngologii obecnie i zajął się bardzo ciekawym obszarem, mianowicie przeszczepami uszypłowanymi, znaczy przeszczepami różnych części ciała do uzupełniania ubytków, które powstały w innych miejscach, poprzez przemieszczenie tej tkanki wraz z naczyniami i przyszycie tych naczyń do źródeł zaopatrzenia w tym nowym miejscu. Też wymagające precyzji, ale to znowu, jako dziecko robił modele samolotów, takie techniczne małe dłubaninki.
Techniczne rzeczy.
I to mu się teraz przydaje, bo potrafi zeszyć naczynie, które ma średnicę 1 milimetr i zeszyć i ono jest drożne, przewodzi krew. Także, ale to jest właśnie kwestia tego środowiska, talentu i stworzenia warunków do rozwoju tego talentu.
Chyba też trochę szczęścia, prawda? Trzeba mieć w życiu.
I szczęścia, tak, oczywiście. Szczęście jest najważniejsze. Tak jak mówią, że ci na Titaniku byli i zdrowi, i bogaci, ale szczęścia nie mieli.
Pan profesor opowiada nam o swoich badaniach, o tej drodze, w kolejnych etapach. Jak ważne było dla pana spotkania z innymi naukowcami, jak to jest istotne i ważne z jednej strony, a z drugiej strony, jak ważna jest edukacja i spotkania z młodymi ludźmi, nierzadko, a może rzadko utalentowanymi. I jak właśnie takie perełki traktować, jak je wyławiać, jak je prowadzić.
To jest szalenie ważne pytanie. Ta edukacja jest szalenie ważna. Ja przez wiele lat brałem udział w W takich kursach szkoleniowych europejskich, gdzie bardzo była też ciekawa idea, to znaczy, że była grupa około 100 kursantów i około 20-25 wykładowców. Wykładowcami byli najlepsi specjaliści europejscy w danych obszarach, które były wykładane.
Obszarach, tak.
I idea była taka, że poza wykładami, które były ciekawe i dyskusjami, kursanci, czyli ta młodzież, miała okazję do poznania osobistego autorów podręczników, z których oni się uczyli. Była taka zasada, że na stołach w czasie tam lunchu czy kolacji była tabliczka z nazwiskiem wykładowcy i kursanci mogli siadać wokół niego i w czasie takiego no już prywatnego czasu pytać o rzeczy, które nie zawsze na wykładach są przedstawiane. Także to była świetna szkoła i my przenieśliśmy tą szkołę, ponieważ chętnych było wiele, to było 100 osób z całej Europy. Mogło w tym brać udział 2-3 Polaków rocznie. W związku z tym stworzyliśmy kopię tej Europejskiej Szkoły Neurochirurgii w Polsce. I w Polsce też to się odbywa do tej pory, że są raz na rok kursy i cała treść neurochirurgii jest podzielona na 4 obszary i te 4 obszary są po kolei wykładane właśnie w takiej samej formie kopii tych kursów europejskich. To jest okazja do tego, żeby młodzi mogli lepiej brać wzory z tych osób wiodących w dziedzinie. A jeżeli chodzi o wybór utalentowanych ludzi, to znowu w związku z tym, że jestem od bardzo wielu lat konsultantem krajowym i między innymi w kręgu mojej odpowiedzialności jest proces specjalizowania lekarzy, to ostatnio stykamy się z problemem, znowu związanym z brakiem zaufania społeczeństwa do specjalistów, do lekarzy. Dawniej było tak, że jeżeli ktoś był zainteresowany specjalizowaniem się w neurochirurgii, przychodził do szefa kliniki i mówił, że chciałby ewentualnie być w przyszłości neurochirurgiem, więc zazwyczaj był zapraszany do tego, żeby jeszcze jako student przychodził do kliniki na dyżury, zawiadamiany był, jeżeli były jakieś ciekawe operacje po południu czy rano, i on mógł przychodzić i obserwować to, brać udział w pracy kliniki i mógł zobaczyć, czy to jest rzeczywiście coś, co go interesuje, a równocześnie my mogliśmy ocenić, czy jest to człowiek, na którym można polegać, który ma zdolności psychofizyczne do tego, żeby tej specjalności, która jest specyficzna, operacje są często długotrwałe, są stresujące, wymagające poświęcenia i właściwie odsunięcia na drugi plan na przykład życia osobistego.
żeby zapewnić pacjentom przyzwoity poziom leczenia. I jeżeli po tego typu ekspozycji ten kandydat podtrzymywał swoją wolę specjalizowania się, to był przyjmowany. Obecnie to jest niemożliwe, ponieważ uważano, że ci kandydaci do specjalizacji pożądanej są wybierani w sposób kumoterski. Pewnie są jeszcze inne słowa na to, ale no w każdym razie, że nieobiektywnie. I w związku z tym specjalizować się może ten, kto ma możliwie najwyższy wynik z egzaminu tego końcowego lekarskiego, tego lekarski egzamin końcowy. Nie patrząc na jego osobowość, sprawność na przykład manualną. Teoretycznie może być człowiekiem bez ręki, ale jeżeli ma wysoki wynik leku, może powiedzieć, że on chce być neurochirurgiem i my formalnie musimy go przyjmować do specjalizowania. Ja oczywiście przesadzam, ale mnie się zdarzyło w mojej karierze raz, że kolegę, nie to, że nie pozwoliłem mu kontynuować specjalizacji, ale zachęciłem go do podjęcia innych działań. Ale to była kwestia znowu nawet nie sprawności fizycznej, czy tam manualnej, tylko osobowościowej. On miał lekceważące podejście do decyzji leczniczych, niekoniecznie sprawdzając, czy ta jego decyzja jest słuszna. Mówił pielęgniarkom, proszę podać dawkę leku. Pielęgniarki dzwonią do mnie, że ten nowy kolega proponuje dawkę powiedzmy stukrotnie wyższą niż normalnie się stosuje u nas w klinice. Więc myśmy na razie nie podali, pytamy pana profesora, co z tym zrobić. Tego typu osoby bezkrytyczne, bo tutaj to było, uważam, że nie mogą uprawiać naszego zawodu.
Czyli brak pokory jest eliminujący.
No, brak właściwej oceny sytuacji.
Jasne.
No, są tacy ludzie.
Tak, tak. Ale wracając jeszcze do tych utalentowanych osób, bo między innymi pan profesor był kierownikiem naukowym w programie Fundacji Polskiej Akademii Nauk Talent On.
Tak.
Co prawda projekt skierowany do młodzieży uzdolnionej humanistycznie, ale uzdolnionej.
Ale to wszystko jedno, to jest szalenie ważne. Ja uważam, że generalnie przyszłość społeczeństwa, czy sukces, czy dobrobyt społeczeństwa w bardzo dużym stopniu zależy od wykorzystania osób utalentowanych. Ja wiem, że my wszyscy jesteśmy tacy sami, jednakowi, egalitaryzm jest taką ideą, która jest promowana, ale ja w takich sytuacjach mówię, że proszę Państwa, niepotrzebnych nam jest 10 ludzi, którzy każdy skoczy metr. Potrzebny jest nam ktoś, kto 10 metrów skoczy.
No i to jest nierówność, bo tych 10 jest <laughs> gorszych w tym zakresie. Oni mogą być lepsi w innych zakresach, ale w zakresie skoku w dal są gorsi. I to samo dotyczy naszej specjalności. Są ludzie bardziej utalentowani i mniej utalentowani. I na ten talent w naszej specjalności składa się nie tylko wyobraźnia, wiedza, sprawność manualna, zdolność do improwizacji, ale to są cechy, które są dosyć złożone cechy. Na poziomie europejskim też zastanawialiśmy się, w jaki sposób wybierać kandydatów do specjalizowania się w neurochirurgii, bo specjalizacja jest długa, kosztowna i w związku z tym na przykład po 4 latach powiedzenie, wie pan, pan się nie nadaje, jest bez sensu.
Tak.
Ze społecznego punktu widzenia, oczywiście z indywidualnego, ale i ze społecznego punktu widzenia, marnotrawstwo. I w związku z tym właśnie jak byłem wiceprezesem Europejskiego Towarzystwa Neurochirurgów, mieliśmy spotkanie w bazie szkoleniowej Luftwaffe. I oni mają podobny problem, bo żeby wyszkolić pilota, to znowu jest kosztowne, długotrwałe i trudno człowiekowi po paru latach powiedzieć, że nie nadaje się pan na pilota.
No tak.
W związku z tym oni mieli bardzo ciekawy system eliminacji. Oni przyjmowali bardzo dużo kandydatów, szkolili ich na przykład w jakimś zakresie przez dzień czy dwa, a następnie dawali im zadanie do wykonania z tego, czego się uczyli. Z tym, że bardzo często w tym komputerze, który tam, nie wiem, na którym lądowali, startowali, czy cośkolwiek musieli rozwiązywać, wprowadzali jakiś błąd, że nie można było tego zrobić tak idealnie, jak na szkoleniu. I obserwowali, jak się ci ludzie zachowują. Niektórzy mówili, a to nie daje się zrobić. Drudzy wpadali w panikę, naciskali wszystkie możliwe klawisze i oczywiście wprowadzali dziki chaos. A byli tacy, którzy próbowali to w jakiś racjonalny sposób ominąć, rozwiązać, czy zasięgnąć rady od kogoś, jak to rozwiązać. I ci byli dopuszczani do następnego etapu, znowu tam dostawali jakieś zadania i w ten sposób w końcu wyizolowywano garstkę ludzi, którzy dobrze sobie radzili. I w ten sposób właściwie nie było ludzi, którzy w trakcie szkolenia musieli być usuwani. I można byłoby coś takiego, były takie rozważania, czy nie wprowadzić czegoś podobnego w neurochirurgii.
Takiej eliminacji etapów takich poszczególnych. Mhm.
I to, co ja opowiedziałem o tym, że my zapraszaliśmy tych studentów chętnych do kliniki, to było coś w tym stylu. Oczywiście oni nie byli obciążeni, że Dawano im zadanie, którego nie mogliby wykonać, ponieważ to się odbywało na ludziach, a tamci na komputerach pracowali, ale w każdym razie to jest podobny system wyboru i eliminacji osób nie nadających się.
Bo tutaj rozmawialiśmy i mówimy o zmianie w nauce, prawda?
Tak, tak,
Ale też są głębokie zmiany społeczne. I też ci młodzi ludzie dzisiaj są inni niż ci, którzy byli na przełomie lat 60.
tak. Dawniej, ale zdecydowanie tak.
i 70. Czy dzisiaj może są ci studenci mniej cierpliwi? Bo też tak porównuję cały czas do pana, że pan od razu nie został tym neurochirurgiem. Musiał pan ze 2 lata czekać, z tego co pamiętam, że też ta cierpliwość była tu potrzebna.
Tak. Tak,
Czy dzisiaj ta cierpliwość jest u tych młodych ludzi? Pokora?
Trudno mi powiedzieć. To znaczy, oczywiście, że ja myślę, że pokora zmniejsza się, ponieważ ze względów politycznych i społecznych wprowadzane jest do społeczeństwa przekonanie, że człowiekowi się należy, że każdy jest równy. Wobec tego każdy powinien mieć dostęp do tego samego. I to w pewnych obszarach oczywiście jest słuszne i nie można tego podważać, ale w pewnych obszarach niestety społeczeństwo musi wybierać te osoby, które najlepiej wykorzystają zasoby, które społeczeństwo jest gotowe postawić dla danego zadania, na przykład leczenia, osobom, które to najlepiej wykorzystają. I dlatego to, co zacząłem mówić o tym, że dla społeczeństwa i dla przyszłości wyszukiwanie osób utalentowanych ma bardzo duże znaczenie, ponieważ te osoby utalentowane, jeżeli zostaną w porę wyłowione i stworzone im zostaną warunki do tego, żeby rozwinęły te swoje talenty, to te osoby przyczynią się znacznie lepiej niż inni do rozwoju społeczeństwa. Będą z pożytkiem działać dla społeczeństwa. To nie znaczy, że talenty mają zostać namaszczone i mają być im nadane jakieś uprawnienia rządzenia innymi. Nie, broń Boże. Tylko te talenty powinny same przekonać swoje otoczenie, że ich wiedza ma podstawy, ale to jest do dyskusji. I ja muszę powiedzieć, że w jakiś sposób moja nauczycielka pierwsza, pani profesor Halina Koźniewska, która stworzyła tą klinikę w Lublinie, była bardzo otwarta na szkolenie. Każdy z nas przez rok był wysyłany na staż zagraniczny. I na tym stażu zagranicznym poznawał nieco inne podejście do leczenia niż nasza klinika reprezentowała. Ale przynosił bardzo często dobre pomysły z tych obszarów do naszej kliniki. Były one wprowadzane. I to stanowiło o tym, że ta nasza klinika przez wiele lat była uznawana, potem już jak ja byłem kierownikiem, za najlepszą w Polsce klinikę neurochirurgii. I ja myślę, że to właśnie wykorzystanie talentów Poprzez dobór tych osób, które były zaangażowane i zdolne, i umożliwienie im rozwój tych swoich talentów. Także to jest ważne i należy dbać o to, żeby był równy dostęp wszystkich, ale nie każdy może zostać olimpijczykiem.
No tak. Panie profesorze, a jakie ma pan marzenia?
Ja mam takie marzenia, żeby specjalność, której się poświęciłem, dalej się rozwijała pozytywnie. Mam pewne obawy dotyczące tego, że ocena działalności ludzi w trakcie i specjalizacji, i potem jest regulowana już tylko przepisami. Kiedyś tak zwane peer review, to znaczy ocena przez otoczenie specjalistyczne, była najważniejsza. W Niemczech do tej pory jest tak, że specjalizację uzyskuje się wtedy, kiedy szef kliniki, w której się człowiek specjalizuje, uzna, że aha, on już może być specjalistą. I pamiętam taką historię, jak pracowałem w Gießen w Niemczech, że któregoś dnia na takim popołudniowym spotkaniu klinicznym szef mówi do jednego z kolegów, mówi, a gdzie jest szampan? A on mówi, a dlaczego, panie profesorze? Bo dzisiaj został pan specjalistą.
Mhm.
On mówi, no niestety, no ja właśnie wyszedłem z sali operacyjnej, nie zdążyłem. Idź do mojej sekretarki, ona ma skrzynkę szampana, proszę przynieść, będziemy świętować.
Mhm.
Także <laughs> takie były obyczaje.
Tak.
I oczywiście można powiedzieć, że to jest znowu paternalizm, dominacja tych, którzy się wybili, ale znowu tych, którzy się wybili, bo z kolei była ta ocena przez środowisko, była szalenie ważna. Jeżeli on namaściłby jako specjalistę kogoś, tam jest też zasada, że nie można zostać w klinice, w której się jest, trzeba pójść do innej, by ocenili, że on jest patałach, albo nic nie umie, albo za mało umie, to powiedzą, że specjalistów od tego pana profesora nie przyjmować, bo oni są do niczego. I to w jakiś sposób regulowało. Obecnie te taka szalenie sformalizowana tryby regulacji właściwie uniemożliwiają tego typu weryfikację, a z kolei brak tego typu weryfikacji pozwala na to, że ja nie mówię, że szefa trzeba darzyć jakimś wielkim szacunkiem. Ja prawdopodobnie byłem jedną z pierwszych, jeśli nie pierwszą kliniką w naszym kraju, gdzie była swoboda dyskusji. Bo my mieliśmy troszeczkę taki germański styl, że szef wszystko wie najlepiej, decyduje. Jak szef mówi, że jest tak, to nikt nawet nie śmiał powiedzieć coś innego.
Podważyć, tak.
Natomiast ja przez swoje kontakty z Anglią, ze Szwecją, gdzie dużo czasu spędziłem, pozwalałem na dyskusję. Każdy pacjent, który był przyjmowany do kliniki, był omawiany na spotkaniu klinicznym porannym.
I każdy miał prawo powiedzieć, że nie, nie, to nie róbmy takiej operacji, albo nie róbmy w ogóle operacji, albo jeszcze może zróbmy jakieś inne badanie. Nawet jeżeli to było nie do końca zgodne z tym, co mówili starsi koledzy, czyli kierownik, to to było akceptowane i było omawiane. Oczywiście w końcu musi ktoś podjąć decyzję, że robimy tak czy tak.
Podjąć decyzję, tak.
I to jest rola i obowiązek kierownika. No ale to jest coś, co obecnie jest trochę zakłócane przez to, że na przykład koledzy pracujący w trybie kontraktowym przychodzą, zrobią swoje i idą do innej pracy, żeby zrobić swoje w ramach kontraktu.
Mhm.
To moim zdaniem rozbija zespoły i zespoły, które tworzyły szkoły jakieś. Nie wiem, czy to jest jakaś możliwość, żeby to naprawić, ale indywidualizacja i rozbicie takich środowisk, które mogły wypracowywać najlepsze, zdaniem środowiska, a nie jednej osoby, opinie, nie jest korzystne.
Mhm. Trzymam kciuki wobec tego za dalsze badania <laughs> i pana kolegów i koleżanki, współpracowników i przede wszystkim chyba za tych młodych ludzi, którzy teraz się kształcą i z nowymi pomysłami będą trafiali tutaj na neurochirurgię.
Tak. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, panie profesorze. Było mi bardzo miło. Do zobaczenia.
Mi również. Dziękuję bardzo.